Co kupujesz?
Tylko kamizelka. Ja zawsze kupuję kamizelkę, to jest najważniejsze.
Ja czasem granaty, ale chyba jednak ta kamizela jest lepsza. Gdzie gramy? Och, przepraszam.
Ja se na B kampię.
Typ mi zajebał jeden hit za 100. Równe 100. Jak raz kurwa przydałoby się kucać.
Kurwa! No debile jebane! Tam wszystko muszę robić.
Dostałem, przepraszam, dostałem banie tylko dlatego, że kurwa chowałem się za wami i kurwa pomiędzy. No dobra. Ruskie.
Ale skiny w TT są dziwne, naprawdę. Worek od kartofli masz na łbie.
<laughs> Kurwa.
Dobra, chodźmy a.
Trzeba będzie mi jakieś ładne ten zrobić. Intro.
Intro.
Są jakieś fajne trailery w CSGO? Żeby coś ładnego wstawić dubstep i intro jak zwykle najlepsze, tylko dubstep wszędzie pasuje.
No.
Ja pierdolę, znowu padłem, bo kurwa za kimś idę. Plecy macie. Ja pierdolę.
1 to jest 2.
Na prawo.
Pan mu plecy robi. Coś czuję, że to przegramy.
Nie. Nie musi być tak źle.
Kiedyś było źle, teraz jest dobrze.
Aha. A jakby tu do nich się przejść? Oni grają teraz fulla, co nie?
Tak.
Mhm.
Ty masz pakę?
Nie. Ja siedzę ci zaraz na łbie.
Kurwa, nie lubię, jak mi ktoś siedzi na łbie. To jest decoy, tak? No kurwa, thank you! Na łbie mi siedziałeś, nie mogłem się ruszyć. Nie siedź mi więcej na łbie. A, pierdolę. Coś zjebałem.
No i chuj, przegraliśmy.
Dobra, przez ciebie.
Ale ja ubiłem tam jednego typa.
A ja też ubiłem jednego.
I to dzięki temu, że ci na łbie siedziałem.
Też ubiłem jednego gościa. Trzeba tam się z UMP wjebać. Kurwa, dwa flesze. Wabik. Kurwa, chciałem tam wabika rzucić, a nie flashbang. No wbijałem się na pełnej. Teraz decoya rzuciłem.
Dobrze.
Czekaj, to przynajmniej mleko rzucę jakoś.
Sam tutaj zostałeś. Również był tam ty.
Nie wiem.
Siedząc na respie nic nie zrobisz.
Cio. To jest taktyka murzyna. Z lewej strony jest.
Patrz, jak się przeładowuje. Schowaj się pod krzaczkiem. On tu kampi na ciebie.
Łaza! Kurwa. Już myślałem, że go ujebie. Tak go trafiłem na początku dwa razy. Wyszło kurwa jak.
Nie, jakbyś miał AK, to byś go zabił.
Mam pieniądze na kałacha. To kurwa, to nie są panie tanie rzeczy.
Kiedyś był. Teraz jest dobrze. Kupiłem Mołotowa i tyle.
Nie wiem gdzie iść, jestem niezdecydowany. Chodź midem. No raz zdjąłem gościa. A to thank you? No kurwa, to jest... Weź, kurwa. Bez to nikt nie chroni, co nie?
Morda kurczak. Baniok. Ile mamy?
<laughs> Rzuciłem mu podpalający, nie? W domek i musiał wyjść. I się podpalił. Słyszę to.
Mi nie zajebią w plecy, będzie dobrze. A ty kurwa wyszedłeś.
Słyszę to. Pakę nam potrzeba wziąć.
Bierz tą kurwa pakę. Chodź kurwa, bierz tą pakę i idziemy.
Tak, ja nie wiem, gdzie ta paka jest. Dobra, mam. Jesteś na A?
Ja pierdolę! Jestem na A, jest jeden obity. Jeszcze kurwa masz dwóch. Ten jest obity. Dobra. Plantuj. Kurwa, módl się, żeby cię chuj nie złapał. Nie znam info, po prostu defuj. Wiesz, z której idzie.
<laughs>
<laughs> Bierz tą autoszmatę!
Brać? Dobra.
No wiesz, no dlaczego nie? Boże, już myślałem, że go nie zabiję, że się kurwa...
Ja też. Ale ta pompka jest silna, bo wtedy go nie trafiłem ani razu. Jak go pierwszy raz trafiłem, to dostał.
Ja już miałem mówić, kurde, za wysoko celuj i troszkę w lewo. Widzisz, jaki mam rozbrysk. Ja zawsze staram się, żeby ten rozbrysk był... nie marnował się i żeby wchodził dokładnie w typa. To znaczy, żeby on nie leciał na ścianę.
<laughs> Już tym dostał za szmaty. Kurde no!
Co?
Edzi.
Ja?
Uważaj, wbija. Idą na B. Plecy. Aha. Uważaj, bo oni idą stąd. O, stąd idą.
Jak mu wygoliłem pach!
A.
Jedno trafienie, bo uwierzę.
<laughs>
To jest skałach. Kałach wcale nie jest taki zły, to jest kurde dobry jest. Z daleka Z daleka pestki, z bliska full.
To jest spoko. Bo z pestki.
Kurwa, tylko zostawiłem tam pakę na środku, w takim przejebanym miejscu, z którego każdy może cię zdjąć.
No właśnie, tak jak teraz.
On tu kampi po prawo.
Can...
Widzisz?
He's waiting right. On right.
No, o, widzisz, że on ma nick KSPL? Dobrze.
Good, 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 good. <laughs> No, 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 nawet ładnie nam idzie. Tylko to jeszcze do wyrównania trochę brakuje. No ale...
Mogę któremuś zna... O to temu i ci walnę, opoj, opoj.
Nie, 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 nie. <laughs> O kurde.
On w tym domku kampi, potrzebuje pomocy. Widzę go, widzę go. Dobra, śpi.
No raz.
Nice.
O, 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 no. Tak się bawimy. W ogóle takie normalne mamy FPS-y, czy się zastanawiam, czy to się nagrywa. Ale fajnie się gra.
Szybkostrzelność. Kupię sobie dwie beretty.
Nie, po co? Marnujesz tylko kasę.
A dwie beretty są dobre, jak na bliski dystans, tak jak ja im podchodzę. Na pysk. Tam jest...
Typ idzie tak jak ja. Wait, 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 wait.
Kurwa, no. Nie. B jest wolne. B czyste. B czyste.
To kurwa ja mam pakę? Dobra, idę.
Tak, chodź na B. Mam 4 HP. Ubiłem to ładnie dwóch. Ja sobie wezmę awkę. To ja teraz uważaj. Mam 3 HP. Jesteśmy tylko we dwóch. U nich jest tylko jeden. Mam 3 HP mam tylko.
Schowaj się. Tu się schowaj. Ufam ci.
Nie, ja będę o tutaj o zawki.
Dobra, to ja patrzę ten. Jakby ci plecy robił.
Mam 3 HP, ale... O, idzie chyba. Dobra.
Dwie. Nice, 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 nice.
12-11 dla nas, kurde.
No, ładnie.
Ale te dualki mają, kurde, taką celność. Bez kitu.
Mi się podoba tam typ, co idzie. Zawsze idzie tak prosto i mi się wysypuje jeden na prawo, drugi na lewo. W tym samym czasie. Znaczy ostatnio to on się wysypał pierwszy i padł i ja wiedziałem, gdzie on jest. Typ przodował, to go szybko zmiotam. Move, move, move.
To throwing a flashbang. Uważaj, tam ci rzuciłem granata. A, pięknie po bańce dostał. Fuck! Czego mnie zabiłeś? Czego mnie zabiłeś?
<laughs> Idź. Kurczę.
Why do you kill me? Czego mnie zabiłeś?
Sery. To serio czasem mam wrażenie takie chamskie odpiernicz się ode mnie.
Takie syry, syry.
Tak <laughs> idź, idź, syry, syry.
Pisze się sorry. Sry, kurwa, sam sra. To ty idziesz tu pierwszy?
Tak.
O, pięknie.
Kurwa. Jak mi napierdają 1 HP mam. 1 HP. Jo, chuj, ta runda już w dupę. A nie, w sumie jest 3-3. Idzie, thank you, w chuj jest na A. Rób, plantuj B. Jeśli masz pakę, plantuj.
No, on ma, czekaj, ja się tu skampię.
Plant B, they're all in A. Czekaj sobie, nie, z tej strony właśnie będą szli. O kurwa.
Kurwa. Mogłem się skampić. Idę od banana, banana, banana,
Ale kurwa. Banana! Nie wiem, o co chodzi.
banana.
Wait, just wait. Yeah. Itchy good, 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 good. Don't reload, don't reload.
Nice.
Nice, nice. Good job.
Mam 16 koła, pora na to, żebym kupił sobie negewcia. Idziemy na B, tankuję. Zaczepny, mołotowa, kurde. Chodźmy na B, będę wam tankował z Negev.
Ja idę zawsze na A, thank you. To idź, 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 bierz pakę. Thank you.
Bierz pakę, bo ja tutaj.
Oho, tam jest awka, uważaj.
Awka?
Mhm.
Sorry.
Kurwa, wypierdalać.
Ten, co młyn robi.
On tam jest.
No to chuj.
Plecy nam robi, plecy nam robi.
Aj, zajebał! Robi z drugiej Kurwa, że on mnie tak szybko zajebał. Kurwa, też bieg. Ja pierdolę. Idź.
Kurde, trafiłem. Chyba. Banana. Banana.
No, no, no. There, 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 there.
Banana, kurwa. Mówię banana, to ty się gdzie indziej patrzysz.
Dobra, biorę, biorę kurwa autoszmatę. Idę wam tam chronić szybko dupę, jak dam radę. Go B, I will def A. Zdjęty. Teraz przejdziemy na mościk.
On the right, in the bush.
No napierdalaj, no. Plecy, kurwa.
Jest!
Ubiłeś go, kurwa?
Tak.
Ja pilnuję tutaj, idź thank you na tego, ja pilnuję.
Dobra.
No mówcie, jak będziecie mieli ciepło w galotach. Gitara. Idziemy tak samo, ja też tutaj szybko wybiegnę, sprzątnę jednego stąd, drugiego. Dobra. Te emocje! Kurwa mać. A tylko za 4.
Kurwa. Twojemu gala rzuciłem. Jak oni tam cały czas nas na bananie. O, po bańce dostał. Kurde, oni tu są. O, pięknie. Idź na A.
Czekaj, idę z tobą, no kurwa, nie będziemy się rozdwa...
No ja idę na A, bo tam typ kampi, dawaj na A idziemy.
A, tu... Mam pakę.
A1 awczy chyba. A1 awczy, idź awka zabij.
Nie, pierdolę tego awka. Idź plantuj. Módl się, żeby kurwa nie wybiegli z jednej mańki.
Jeden jest awk, więc spoko, u nich tylko jeden został.
Cii, cii. Idzie, idzie.
Nie, już cztery.
GG.
No, GG.
The fucking AFK guy.
<laughs> Good game!
No nikt nic nie dostał, kurde.
No szkoda.
Szkoda, kurde.
No to dziękuję wam serdecznie za grę. Będziemy się już żegnać, o ile to się nagrało. No i na razie. Pożegnaj się chociaż, thank you. T, E. Pożegnaj się.
Kurwa. Cześć!
No cześć.
Haha, powiedziałem cześć na K. Pozdro.